Yamaha F Z sześć. Do roboty będą hamulce. Tutaj trzeba nowe klocki hamulcowe. Od razu płyn wymienimy. No to już widać, że jest, ale podobno dwa lata nie był wymieniany, więc trzeba wymienić. Z tyłu klocki też już końcówka. No i płyn tutaj to widać też ciemny. No i dodatkowo jeszcze łożyska w tylnym kole podobno chrupią. Yamaha już jest gotowa. Co, wymieniamy klocki hamulcowe, nowiutki płyn. Wszystko jest odpowietrzone. Z przodu tutaj faktycznie, tak jak mówił właściciel, jedna śruba była przeciągnięta. No, prawdopodobnie ktoś do dokręcania używał yy, klucza udarowego. No i ją rozciągnął. Całe szczęście, że nie urwał. Z tyłu tutaj niestety była użyta taka śruba zamiast oryginalnej, przez co zacisk się trochę blokował, tak pracował pod kątem, trochę to hałasowało i klocki przez to były troszeczkę krzywo tak zjechane. Tak wygląda oryginalna śruba. Jest to zacisk pływający, więc on musi tutaj, gdzie nie ma gwintu na śrubie, to pracuje tutaj na tych tulejkach. Łożysk w tylnym kole też na szczęście nie trzeba było wymieniać, były w bardzo dobrym stanie. Jedynie tam od strony zębatki jest takie łożysko rolkowe, no i to łożysko trzeba było troszeczkę tak przemyć i nałożyć świeżego smaru, żeby ono cicho pracowało. I jest wszystko ok. Motocykl naprawdę w ładnym stanie, zadbany. Niedługo sezon, to tylko jeździć.